Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony filthegameplayer. Dzisiaj gramy w Team Fortress dwa, e, czyli seria będzie, jak już nazwa wskazuje, Team Fortress dwa. Em, dobra, więc zaczynajmy, wchodzimy w drużynę niebieską, bo taka jest fajna. Bierzemy, jaką postać bierzemy? Ja wezmę... Mm, ja wezmę... Dobra, będzie gruby. O, fajna mapka. No, cześć. Co? Że co? Ale ja nawet nic nie zrobiłem. Chwilę, czy ja nie byłem e, niebieski? No teraz nagle jestem niebieski, okej. Niech będzie. Szkoda, że Team Fortress dwa jak jest po polsku, to e, po angielsku... Po angielsku jest mowa. Szkoda. A. Są na drugiej stronie. No pięknie.
Mission begins in ten seconds.
Dobra, dawaj.
Five, four, three, two, one.
A, świetnie. Moim zdaniem Team Fortress dwa naprawdę ma świetną grafikę. Na przykład patrząc na tę wodę. No, świetnie muzyka, świetna muzyka, tak. Straciłem broń przez tego durnia. Dobra, niech będzie. Auć. To musiało boleć. Gościu tu zginął. A, wow. Gdzie on jest? O, Boże. Ale dostał? Ha. O, tu można też zejść, tak? Ja sobie tutaj. Bo to była prawa strona, a ja jestem praworęczny. Hehe. O! O, nie, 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 ja jadę. Nie, ja nie chcę jechać, nie! Nazbroiłem! <laughs> Teraz dostanę karę. Tak, tak, rób to, rób, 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 rób.
Auć! No wiesz co? Dobra. O! Myślałem, że to są okna. Ha! Dobra, co dostał? Co on coś zrobił? Wbił sobie nóż do głowy. Aha, to był czerwony, a nie, no kurde. Dobra. No właśnie, da, daj się zabić, daj się zabić. Teraz idę na lewą stronę. No to jest to samo, dobra, jedź. No dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, jedź! No pojedziesz czy nie? Jej, nie chcę pojechać. A! Nie! No brawo! Super! Dobra, idę tym razem tędy. O! Kurde, statek odpłynął. Spóźniłem się na statek.
Time has been added.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Kurde. Ty, ale otwórz się. No nie, no weź, kurde. Nie no weź, bez przesady. Kurde. No dobra. Niech będzie. Musimy tam popłynąć, tak? Ale to jest nielogiczne, pod wodą możemy strzelać. Robi się coraz głębiej, widzę. Dobrze, że nasz gruby umie, umie pływać. O! Umie pływać. Chyba go... Nie no, nie wiem, że go trafiłem. Szczerze? Nie, nie trafiłem. Tak myślałam. No, dureń. No tak, snajperem, no jasne. Snajperem tam nie trafił. Remix, hehe. Tam już nie idę, mam doświadczenie. Idę na prawą stronę. Dobra. O! Chodź tu, chodź tu, chodź, no. Ło, skąd się tu wziął? Okej. Czy ten gościu mnie przed chwilą mnie zabił? No, ciągle widzimy remixa przed nami. Siema.
Time has been added.
A! No i nie chcę zginąć, weź. O! Trafiłem chyba. Trafiłem jako czy nie? Chyba jeszcze żyję. Ale nie na długo. Ja chyba nie żyję. Wow! Tak! Statek jedzie, okej. Okej, to statek jedzie bez kierowcy? Znaleziono. O! Dobra. Dobra. Ja to teraz mam? To to zna... O, ja chyba mam to, co znaleźliśmy, no. To jest fajne, naprawdę. O! Ja nie chcę. Nie, to chyba nie jest to. Ty, a, tamten gościu z wody jeszcze do mnie strzela, tak? Siemka. Przecież wszystko jak tęcza, tak? Chyba już nie żyje. Weźmiemy sobie inną broń. Tak, tak. Nie wiem, do kogo gadałeś, ale... Załóżmy, że nie do mnie. Dobra, ja będę chronił statku. O! Myślałam, a dokąd nas prowadzi. Dobra, wysiadanko! Wow, nie, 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 ja nie chcę! Kurde! Nie, to... What? On jedzie dalej? Nie! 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 Oho! Myślałam, że tu mam wysiadać. Kurde. A, nie! Dobra. Auć. No oni na statku.
You failed.
No you fail. No ja mogę chodzić, więc pójdę tu. Ty, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem?
O. Nie mogę się ruszać, pięknie. O.
Mission begins in thirty seconds.
Um, jesteśmy czerwoni. A może tak wrzesz, wrzesz do swojego mikrofonu, co? Ten gościu. Um, jeszcze nie możemy jechać, rozumiem, bo rumsniemy w to... w tą ścianę.
Mission begins in
To ci się nie uda!
five, four, three, two, one.
One. Dobra, ja stąd spadam. Chyba zaraz kończę ten odcinek. No, świetnie, muzyki, no. Wszystko wolne muzyki, dokładnie tak, tak to sobie wyobrażałem. Nie! O! Wow! O, myślałem, że jesteś, jesteś niebieski. Auć. Jadę. Nie, nie jadę. Durniu! Dobra, teraz jak w tej rundzie zginę, to chyba już kończę ten odcinek, bo szczerze kończy mi się czas. No, dobra. Więc... Masz dziwne ubranie, wiesz o tym? O! Nie, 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 nie. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Przepraszam. Gdzie oni są?
Time has been added.
Żyję jeszcze. On do mnie strzela rakietą? Jaki? Świetny krzyk. Pewnie byś wygrał. Mm. Och, coś takiego. Anioł spadł z nieba. Pewnie był niegrzeczny. O! To chcę wziąć, ale się nie da, tak? Nie. Rakieta. To lepiej nie będę się pokazywał, bo... Lagi, bo... A, chodź tu. Ha, pod wodą. Dobra, już chyba kończę ten odcinek. Siema. Dobra, już chyba kończę ten odcinek. Dobra, więc ja was też pożegnam. Stojąc tutaj przy statku. Chodź! A, on jest ode mnie, sorry. Dobra. No to więc, jak już mówiłem kilkakrotnie, chyba już kończę ten odcinek. I pa! Jakie uzbrojstwo!